Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, tak jak napisała Wirtualna Polska, udało się, mamy awans. Mecz pewnie oglądaliście, ja też oglądałem. Podpisuję się absolutnie pod słowami Wojtka Szczęsnego. Graliśmy z drużyną kompletnie nie z naszej półki. Dlatego nie oczekujcie, że będziemy z takimi drużynami grali otwarty futbol, bo gdybyśmy z nimi zagrali otwarty futbol, to by się prawdopodobnie skończyło zero sześć albo zero dziewięć i wtedy by był wielki płacz i lament. Awansowaliśmy, tak jak mówili, pierwszy raz od trzydziestu sześciu lat. Cieszmy się. Oczywiście trafiamy na drużynę według mnie jeszcze mocniejszą, więc słuchajcie, no w cuda nie wierzę, tak? Dzisiaj, tak jak mówiłem wam wcześniej, tak sobie też myślałem, że dzisiaj Argentyna pokaże nam tak naprawdę, na jakim poziomie jest polska reprezentacja. No i widzieliśmy, na jakim poziomie jest polska reprezentacja. Z przeciętnym wtedy Meksykiem zrobiliśmy remis, Arabów żeśmy ograli, planowo oni przegrali, jeden mecz im się udał, resztę wszystko przegrali. A z Argentyną nie mieliśmy niestety czego szukać. To jest, ja zawsze to porównuję do, być może głupie to są porównania, ale to jest coś na zasadzie, yy, nie wiem, jak ja bym w tej chwili wyszedł bić się z yy, panem Arturem Szpilką. No nie byłoby co zbierać, tak? No jeden cios i ja bym miał ciężki knockout i byłbym w szpitalu. Także nie, nie podniecajmy się właśnie tak, że, że za chwileczkę, nie wiem, na razie widzę, nie ma hejtu jakiegoś wielkiego, chociaż odpaliłem pewien kanał, nie powiem już jaki, bo przestaję to chyba oglądać. I, i co? I znowu jakiś facet siedzi i minutę po zakończeniu meczu mówi: no tak, awansowaliśmy, ale co to jest za gra? My się cieszyliśmy z rzutu wolnego, że zdobyliśmy rzut wolny, z tego się cieszyliśmy, że przeszliśmy yy, na przykład połowę boiska. Ja nie wiem, czy ten facet nie wie, z kim my graliśmy? To ja wam przypomnę, zobaczcie, bo tak sobie z ciekawości sprawdziłem. Argentyna, trzecie miejsce w rankingu FIFA. Trzecie miejsce. Wiecie, gdzie my jesteśmy? A teraz będziemy grali z Francją, numer cztery. Nie wiem, jak oglądaliście Francję, no to wiecie, że to jest, no, sercem za Polską, ale powiem wam szczerze, no dzisiaj y, obnażyli nas całkowicie i dzisiaj pokazali, gdzie jest polska reprezentacja. Możemy serduchem, możemy walecznością jakąś coś tam próbować nie stracić, no ale, ale z takimi ekipami z y, topu światowego, no nie czarujmy się, my nie mamy szans. A ja mam cały czas wrażenie, że polscy kibice, jak oglądają polską reprezentację, to oni myślą, że my zagramy, nie wiem, z Brazylią i będziemy, nie wiem, czy z Argentyną i będziemy grali jak równy z równym. No nie będziemy, bo jesteśmy kilka klas słabsi piłkarsko i to trzeba zaakceptować. No zobaczcie, jakie tu są reprezentacje. Nas nawet Iran wyprzedza, bo nas nie ma w pierwszych dwudziestu pięciu tych drużynach. My dopiero jesteśmy na drugiej stronie na dwudziestej szóstej pozycji. No to o czym my tu mówimy? Nie mamy szans, po prostu taki jest sport. To nie jest tak, że wyjdzie, nie wiem, Kliczko z jakimś tam e, freak fighterem z Fame M M A i, i nie wiem, i, i nie da rady. No, no po prostu zniszczy gościa, no, no rozumiecie, o co chodzi, tak? Więc nie dajmy się nabierać na takie, a zagraliśmy słabo, bo za chwilę będą już takie teksty, to ja już się domyślam. Nie przeprowadziliśmy żadnej akcji. No jak mieliśmy przeprowadzić, jak tam każdy piłkarz jest kilka razy lepszy od, od Polaka i tam jest jakiś koncept, tam jest Messi. No to jak mieliśmy przeprowadzić? No nie czarujmy się. My nie zagramy tak jak Argentyna, jak równy z równym. Nie mamy szans. Naprawdę. Dlatego nie czarujmy się. Gramy teraz z Francuzami. Nie wiem, jaki kurs wystawią. Nie mam zielonego pojęcia. Podejrzewam, że będzie jeszcze niższy jak na Argentynę. Pewnie z jeden czterdzieści będzie na Francję. Nie wygramy z Francją, tak mi się wydaje. Ja już w cuda nie wierzę po tym, co zobaczyłem dzisiaj. Łudziłem się jeszcze, powiem wam szczerze, że jakaś ta obrona Częstochowy, ten Bereszyński, który jest dla mnie fenomenem, po prostu fenomenem. Yy, no przynajmniej z tego, co widziałem, jak on gra. No naprawdę rewelacja facet. Yy, I myślałem, że my tą obroną jesteśmy jeszcze jakoś w stanie, wiecie, i sercem zrobić jakiś tam wynik z taką Argentyną, no ale okazuje się, że nie. My nie mamy żadnych szans, bo oni są piłkarsko od nas po prostu, każdy jeden z nich jest lepszy. No więc niestety obrona Częstochowy nie pomogła. Ktoś tam pisał już na sygnalu, widziałem w trakcie meczu, że e, no, że znowu trener nasz źle e, ustawił drużynę, bo powinniśmy grać otwarty futbol. No ale tak jak wam mówię, no nie da się wystawić mnie przeciwko takiemu e, bokserowi, jak ja w życiu e, nie ćwiczyłem boksu, nie trenowałem i, i nie wiem, no i iść z nim na wymianę z takim choćby Arturem Szpilką, no przecież no to, to nie ma sensu. I po co w ogóle takie właśnie jakieś rozważania, że jak ja bym zrobił unik w prawo, może on by mnie nie trafił, a może jakbym chodził na nogach, to by... No nie, on by mnie po prostu zniszczył, tak samo zniszczyła nas Argentyna. No i to jest koniec, kropka. I nie ma co po prostu, mi się wydaje, tutaj się jakoś niezdrowo podniecać. Awansowaliśmy, cieszmy się tym, że chłopaki spełniają dalej swoje marzenia, są dalej, grają dalej, mieli szansę zagrać z Argentyną, zobaczyli, jaka to jest przepaść. No przecież ja nie kojarzę ani jednego podania do Lewandowskiego, chyba my nie mieliśmy żadnej sytuacji. Sprawdzę zaraz statystyki, bo emocje tak duże, że nawet nie, nie kojarzę tego, ale my chyba nie mieliśmy żadnej sytuacji, kompletnie żadnej. No a jak będzie z Francją? No będzie podobnie. Nie będziemy mieli prawdopodobnie znowu za wiele piłki, no bo tam znowu grają wirtuozi, tak? No więc bądźmy trochę realistami, nie, nie róbmy tego znowu piekiełka, nie róbmy teraz jakiegoś tam, a przegraliśmy z Argentyną, a gdy... i za chwilę będą te mądrości takie, które mnie rozwalają kompletnie.
Gdybyśmy zagrali odważniej, gdybyśmy coś tam, to byśmy zrobili wielką, wiecie co byśmy zrobili, nic byśmy nie zrobili, no bo no, no, no nie da się, no po prostu się nie da, no to jest piłka nożna, to jest tak jak nasi siatkarze podejmują słabą drużynę, jest dwadzieścia pięć piętnaście, dwadzieścia pięć jedenaście i co z tego, że ci słabsi, nie wiem, zagrają mecz życia, no to co im to, no to zamiast dwadzieścia pięć piętnaście przegrają dwadzieścia pięć do dwudziestu i to będzie tyle, bo jesteśmy na sportowo po prostu kilka klas lepsi. Kumacie to, mam nadzieję, że kumacie, niepotrzebnie się tutaj nakręcam, ale już odpaliłem ten kanał i już tam właśnie gościu od razu, bo chciałem zobaczyć, czy oni się będą cieszyli, w końcu się będą cieszyli, że awansowaliśmy, że jesteśmy dalej, że ta przygoda, że te emocje będziemy przeżywali dalej, że zobaczymy Mbappé teraz, jak będzie grał przeciwko Glikowi, przeciwko tej całej reszcie. Zobaczymy, mamy szansę dalej jeszcze mieć te emocje. To naprawdę byłoby lepiej, jakbyśmy tak przegrali z Meksykiem, zremisowali z Arabią, dostali tak z piątkę z Argentyną, tak? I byśmy znowu jak wszyscy, wszyscy razem, no meczo, wiecie, no te trzy mecze, już nawet nie będę to powtarzał, to jest nudne jak, jak flaki z olejem i jak ten Kevin sam w domu w święta. Też tego fenomenu nie rozumiem, że ludzi mają już za takich głąbów, że, że rok w rok już to puszczają chyba od dwudziestu lat. Jeśli zobaczę znowu na te święta Kevin sam w Nowym, Kevin sam w Nowym Jorku, Kevin sam w domu, Kevin, Boże. Dobra, nieważne, bo się odpaliłem, emocje jeszcze nie opadły. Dla mnie zagrali oczywiście, jak zagrali, no jak mogli zagrać, no. Jak mogli chłopaki zagrać, jak no grali z Argentyną, trzecia drużyna na świecie. No pojechali nas, no mieli wygrać i wygrali. Nie ma o czym gadać, byliśmy słabsi. Mi to się wydaje, że po takich meczach to tacy komentatorzy, jacyś ci pseudoeksperci, jacyś tam piłkarze, którzy kiedyś, ja już nie będę nazwisk nawet podawał, ale nieraz się wypowiadają piłkarze, którzy naprawdę nic wielkiego nie osiągnęli. Grali w tej reprezentacji, ale to takie były epizody jakieś, a on teraz siedzi, wielki fachura i on teraz będzie mówił, że jak może jakby wystawił tego albo wystawił tego, to by się zmieniła w ogóle obraz gry i tak dalej. No guzik by się zmieniło. Ja też krzyczałem wprowadzić Skórasia, pamiętacie? Gdzieś tam krzyczałem, że Skóraś taki szybki, dajcie go ten. No widzieliście w ogóle Skórasia w tym meczu? Ja go tylko widziałem, jak wchodził na zmianę. Nie ma faceta. To jest po prostu kilka klas gorszy jest od, od tych przeciętnych, którzy tam grali naprzeciwko niego, przeciętnych w cudzysłowie, Argentyńczyków, no. No, no nie ma faceta, no to jest po prostu, no nie ma gościa. Pobiegał sobie, pobiegał i ani jednej akcji ofensywnej nie widziałem. Z prawej, z lewej, no nie było nic, ponieważ jesteśmy po prostu słabsi i to trzeba zaakceptować. I my po tym meczu powinniśmy powiedzieć brawo Argentyna, brawo Polacy, jesteśmy dalej, cieszmy się. No gra była taka, na jak, jaki poziom reprezentujecie i tyle, no. A jeśli ktoś teraz będzie jakiejś mądrości uprawiał, że A powinniśmy tak, że trener jest zły, zaraz mu znowu wytkną, że tam kiedyś z tym fryzjerem coś robił. Jezu, jaka to jest nuda. To jest takie po prostu, ale już widziałem komentarze yy, na Signalu u nas. Też niestety mamy paru takich pesymistów. Ja nie wiem, zamiast to wyłączyć, oglądajcie sobie na przykład M jak Miłość i będziecie mieli dużo emocji, tam podobno w tym serialu jest. Nie no, żartuję teraz, ale już widziałem takie komentarze, bo zerknąłem na telefon. O, już teraz na pewno przegramy z Francją. Po cośmy w ogóle teraz awansowali, jak i tak przegramy? Nie wiadomo, to jest sport. Nie wiemy, co się zdarzy, tak? Nie wiemy. Oczywiście logika i, i cała reszta podpowiada, że to niestety będzie mecz podobny jak dzisiejszy. Jakbyśmy tych Francuzów nie rozpracowywali, no to są piłkarsko od nas znowu nie na tej samej półce i dlatego, i dlatego to tak wygląda, jak wygląda. Cieszmy się, a może się zdarzy jakiś cud, może samobuja sobie strzelą, no nie wiadomo. Ja tam trzymam dalej za naszymi, dziękuję im za te emocje, trzymam kciuki, trzymajcie się i na pochybel tym wszystkim hejterom, narzekaczom, bo ja mówię, po co to się denerwować? Lepiej wyłączyć telewizor, jak kogoś to nie interesuje, jak ktoś z góry wie, że my przegramy, to po co to się w ogóle zawracać głowę? Lepiej sobie iść, nie wiem, gdzieś tam na wycieczkę pojechać czy coś i olać to. I już. Dobra, trzymajcie się, już nie narzekam, bo naprawdę tak myślałem, że jak odpalę tylko po meczu te komentarze i ten słynny kanał, to za chwilę będą narzekania. I tylko odpaliłem pierwsze dwie minuty, już narzekania. To sobie myślę, nie, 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 to ja to w ogóle odpuszczam, nie słucham tych wszystkich pseudofachowców, bo dla mnie wypowiadać to się może właśnie taki Wojciech Szczęsny, który jest w topowej formie, też na niego przecież narzekali, a tu się okazuje, że facet broni po prostu jak natchniony. Przy tych bramkach, co straciliśmy, to nie miał w ogóle nic do powiedzenia, bo to widzieliście, jakie to były gole. No więc tyle w temacie. Tak jak powiedział, to był rywal nie z naszej półki. Choćbyśmy nie wiem co robili, to byśmy z nimi nie wygrali. Koniec, kropka. Trzymajcie się. Dobranoc.